Przed wami kilka ciekawostek, które ciężko będzie przetrawić. <laughs> Żołądek jest niesamowicie pojemny, może pomieścić nawet do dwóch litrów płynów. To tyle, co duża butelka coli. Dość trudno określić, ile stałego pokarmu moglibyście spożyć, ponieważ zanim jedzenie trafi do żołądka, jest rozdrabniane przez zęby. Na pewno nie wciśniecie tam indyka, ale duży kurczak prawdopodobnie by się zmieścił. Gdyby ktoś was zapytał, gdzie leży żołądek, pewnie wskazalibyście na środek brzucha. Cóż, to zła odpowiedź. Ten narząd leży wyżej, między żebrami. Naukowcy uważają, że wyrostek robaczkowy ostatecznie zaniknie. Nikt w zasadzie nie wie, do czego jest nam potrzebny, ale niektórzy badacze twierdzą, że dawno temu mógł pomagać ludziom w trawieniu kory drzewa. A ponieważ w naszym jadłospisie taki specjał już nie występuje, wyrostek bez żadnych konsekwencji mógłby zniknąć z naszego organizmu. Nie jest to zresztą jedyna zbędna część ciała. Z zębów mądrości też nie ma zbyt wiele pożytku. Faktycznie, naszym przodkom przydawały się, kiedy tracili inne zęby, ale dziś ogołacają nas jedynie z pieniędzy, które wydajemy na ich usunięcie. Prawie całe nasze ciało jest porośnięte włosami, choć nie wszystkie są widoczne. Rosną nawet w pępku. Ich zadaniem jest wyłapywanie kłaczków. Sami sprawdźcie. Widzicie? Wątroba działa jak prywatny ochroniarz. Broni nas przed toksynami i pozbywa się innych substancji, które nie powinny krążyć po organizmie. Jest też praktycznie niezniszczalna i może się regenerować. Człowiek stanowi zaledwie czterdzieści trzy procent własnego ciała. Ponad pięćdziesiąt procent komórek w organizmie należy bowiem do maleńkich mikroorganizmów, które żyją głównie w jelitach. Choć własnych komórek mamy mniej niż tych należących do mikrobów, to ich liczba sięga średnio stu bilionów. Widzicie? Jednak nie jesteśmy sami. I co ciekawe, nasze własne geny stanowią mniej niż połowę wszystkiego, z czego jesteśmy zbudowani. Gdybyśmy wzięli pod uwagę ogół mikrobów żyjących w organizmie i policzyli ich geny, byłoby ich od dwóch do dwudziestu milionów. To, że śpicie, wcale nie znaczy, że całe ciało odpoczywa. Czasami zdarza się, że we śnie mózg pracuje jeszcze ciężej. Musi przetworzyć mnóstwo informacji, a sporządzanie raportów zajmuje przecież dużo czasu. We śnie za to porządnie odpoczywa nos. Okazuje się, że w nocy zmysł węchu praktycznie się dezaktywuje. Nawet gdyby w sypialni coś okropnie cuchnęło, i tak pozostalibyście niewzruszeni. Bez komentarza. Nos jest prawdopodobnie jedną z najmniej docenianych części ciała. Bez niego nie dałoby się nawet czerpać przyjemności z jedzenia. Jak się okazuje, mniej więcej osiemdziesiąt procent smaku pożywienia odczuwamy za sprawą nosa i jego umiejętności rozróżniania zapachów. Gdybyście zatkali go podczas posiłku, praktycznie nic byście nie poczuli. Bez zmysłu powonienia rozpoznawalibyście pokarmy głównie po fakturze, a cebula nie różniłaby się zbytnio od soczystego jabłka. Przetestujcie to i dajcie znać w komentarzach, jak poszło.
Naukowcy uważali kiedyś, że możemy rozróżnić dziesięć tysięcy zapachów, ale byli w błędzie. Ostatnie badanie wykazało, że człowiek potrafi rozpoznać ponad bilion różnych woni. Zapach zapamiętujemy lepiej niż inne rzeczy, a niektóre aromaty mogą przywoływać dawne wspomnienia. Nos służy nie tylko do oddychania i identyfikowania zapachów. Filtruje również powietrze dla wrażliwego gardła i płuc, a jeśli jest suche, to je nawilża, ochładza lub w razie potrzeby podgrzewa. Ponadto oczyszcza powietrze z brudu. Kiedy się starzejemy, nasz mózg stopniowo się zmniejsza. W wieku siedemdziesięciu pięciu lat jest dużo mniejszy niż kiedy mieliśmy lat trzydzieści, a zaczyna się kurczyć koło czterdziestki. Dotyczy to każdego i w żaden sposób nie wpływa na zdrowie psychiczne. Nasz mózg może pomieścić zaledwie siedem bitów danych w pamięci krótkotrwałej, ale nie ma co porównywać go z pojemnością telefonu nawet do modelu sprzed piętnastu lat. To by tłumaczyło, dlaczego macie problem, żeby zapamiętać jakikolwiek numer. Pamięć krótkotrwała działa jak tablica. Gromadzicie w niej pewne informacje, ale prędzej czy później kończy wam się miejsce. Aby sprawdzić, jaka jest pojemność waszej pamięci roboczej, przeprowadźcie test. Poproście znajomego, żeby wypisał dziesięć słów i je wam przeczytał. Większość osób zapamięta siedem lub mniej wyrazów z listy. Nasz RAM, czyli pamięć robocza, jest niezbędny do wykonywania prawie każdej codziennej czynności, chociażby przeprowadzenia zwyczajnej rozmowy, buszowania po internecie czy głaskania psa. Najsilniejsze i najbardziej nacechowane emocjonalnie wspomnienia są często nieprawdziwe. Centralny ośrodek pamięci daje nam poczucie pewności, że dokładnie wszystko pamiętamy, mimo że większość szczegółów została wymyślona w naszej głowie. Nie tylko mózg kurczy się z wiekiem, człowiek też robi się mniejszy. Z czasem kości są coraz bardziej kruche, a kręgosłup się ściska. Coś podobnego dzieje się we śnie, kiedy nasz szkielet się rozluźnia. Z tego powodu rankiem budzimy się wyżsi niż jesteśmy pod koniec dnia. Spośród wszystkich ssaków tylko ludzie chodzą na dwóch nogach przez całe życie. Pewnie pomyślicie, że przecież kangury i goryle poruszają się tak samo, ale australijskie torbacze używają ogona jako trzeciej nogi, a człekokształtne dla równowagi podpierają się długimi ramionami. Kości biorą udział w metabolizmie, ponieważ w większości zbudowane są z wapnia, kiedy we krwi jest za mało tego pierwiastka, zaczynają wydzielać go do krwiobiegu, zapewniając równowagę w organizmie. Działa to też w odwrotną stronę. Kiedy we krwi znajduje się za dużo wapnia, trafia do kości, gdzie jest przechowywany na później. Kość ramienna jako jedyna z całego szkieletu ma poczucie humoru, dlatego jej łacińska nazwa to humorus. No dobra, to akurat zmyśliłem, idźmy dalej. Jedyne kości, które nie rosną, znajdują się w uszach. Te małe kosteczki przystosowały się do przenoszenia wibracji dźwiękowych i dzięki nim możemy słyszeć. Lekarze nazywają je łańcuchem kosteczek słuchowych. Jedna z nich, tak zwane strzemiączko, to najdziwniejsza kostka w całym ciele. Rozmiarem nie przekracza ziarenka ryżu.
Nasz wzrost, typ sylwetki i kolor skóry w dużej mierze zależy od tego, gdzie mieszkali nasi przodkowie, ale sami też w trakcie życia możemy przystosować się do nowych warunków. Na przykład, gdybyście przeprowadzili się z terenów równinnych w góry, z czasem w waszej krwi pojawiłoby się więcej czerwonych krwinek, żeby rekompensować brak tlenu. A gdybyście przenieśli się z zimniejszego do cieplejszego i bardziej słonecznego klimatu, skóra by się zaadaptowała, przybierając ciemniejszy odcień. Długość naszego życia jest zaprogramowana w komórkach. Choć nieustannie się regenerują i dzielą, mają coś w rodzaju wewnętrznego minutnika, który w pewnym momencie kończy odliczać czas. Niektóre komórki przestają się mnożyć wcześniej od innych, a ich zdolność do podziału zanika średnio w wieku stu lat. Oznacza to, że gdybyśmy mogli skłonić nasze komórki do wyłączenia tego minutnika, niewykluczone, że żylibyśmy wiecznie. Tłuszcz w organizmie nie jest wcale utrapieniem. Działa jako izolacja, zapasy energii i amortyzator. Ciało magazynuje większość tłuszczu w obrębie talii, ponieważ tam właśnie znajdują się narządy wewnętrzne. Gdyby coś nam się stało, warstwa tłuszczu może ochronić je przed nieodwracalnymi uszkodzeniami. Głowa do góry. Czaszka nie jest pojedynczą kością. W rzeczywistości składa się z dwudziestu ośmiu różnych kostek, a wiele z nich jest ze sobą zespolonych, by chronić mózg. Żuchwa to jedyna kość, która nie jest przymocowana do czaszki. Łączy się z nią tkanką łączną oraz mięśniami i to właśnie sprawia, że ma tak szeroki zakres ruchu. Może poruszać się w dowolnym kierunku, dlatego tak skutecznie przeżuwamy jedzenie. Okazuje się, że najsilniejsze mięśnie w ciele wcale nie znajdują się w nogach i rękach, tylko w głowie. Żwacze to główne mięśnie odpowiedzialne za przeżuwanie. Muszą być najsilniejsze, żebyście mogli normalnie jeść. A znacie te, które pozwalają poruszać uszami? To mięśnie skroniowe, znajdujące się tuż nad skroniami. One również pomagają w procesie przeżuwania. Mamy też dwa nadzwyczaj szybkie mięśnie, które kontrolują zamykanie powiek. Są najszybsze w całym ciele. Oczy są bardzo wrażliwe i potrzebują ochrony, dlatego ruch opuszczania powieki musi być natychmiastowy. Mięśnie te są w stanie zamknąć oko w mniej niż jedną dziesiątą sekundy. Osoby obdarzone elastycznymi stawami w kciukach mogą wyginać je do tyłu. Potrafi to zrobić tylko garstka ludzi i choć taki ruch wygląda boleśnie i dość dziwacznie, w rzeczywistości nie sprawia żadnego bólu. Człowiek rozpoznaje tylko fioletowo-niebieskie, zielono-żółte i żółto-czerwone odcienie. Pozostałe barwy to ich mieszanki. Nie da się obliczyć wszystkich możliwych kombinacji kolorów, które widzi oko człowieka, ponieważ każdy z nas nieco inaczej je postrzega, ale średnio jest ich około miliona. Widzicie?